Na boxpvp minestar.pl wleciała aktualizacja i pojawił się jeden niesamowity set, który daje specjalne efekty, ale o co chodzi? Oglądaj do końca, żeby się przekonać. W tym filmie losuję Lucky Blocka, zostaw suba, w komentarzu napisz swój nick z gry, no i 200 łapek do końca dzisiejszego dnia. Już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. Witam was serdecznie bardzo w kolejnym odcinku na serwerze minestar.pl i widzowie, dzisiaj jest aktualizacja. Aktualnie jestem na serwerze i gra ponad, nie no, 3000 osób równo na boksie samym, więc jest to naprawdę porąbany wynik, ale w tym filmie losuję Lucky Blocka, zostaw sobie suba, lajka, w komentarzu napisz swój nick z gry. Osoba, która wygrała w ostatnim odcinku, dostała go, no nie mogę tego pokazać, no bo film jest nagrywany wcześniej, bla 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 i wiadomo, o co chodzi. Widzowie, ta aktualizacja, oprócz tego, że wiadomo, dodała nowe sety, ale przede wszystkim chciałem zobaczyć, co to są za sety, ile ich jest. Widzę, że jest ich 5 dodatkowych i mamy tutaj Han Solo, Mece Windu, Lucky, ja nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia, co to jest. Domyślam się Star Warsy, okej, dobra, nie, ale nigdy nie oglądałem. Mieczyk 55, set 55 teraz będzie najlepszy i widzowie, właśnie mówiąc o tym secie 55, została wprowadzona ciekawa aktualizacja, przez to uważam, że ona będzie niesamowitym game changerem, ale zaraz wam o tym opowiem. Dodatkowo został wprowadzony boost ekonomii i bardzo mnie ciekawi, jak ten boost aktualnie będzie się prezentował, bo pójdziemy sobie na przykład na strefę bezpieczną po prostu i aktualnie mam 41 tysięcy dolarów serwerowych. Są ogromne lagi, ale nie dziwię się, naprawdę jest tyle ludzi, serwer się pali, no nawet nie ma jak się bić z ludźmi. No ja tutaj generatory moje są po, kurde, powykopywane, no wiadomo, nie moje, ale jakby wiecie, o co chodzi. Dla osób z rangą twórca, tak, wiem, powinienem już skończyć z tym, ale nie, nie, nie. Muszę to przetestować, no chcę zobaczyć, jak to kurde będzie chodziło, ale to wszystko jest wykopane. Kto tu kopie? Ja pierdzielę. No nie będziemy kopać, kurczę, tego piaseczku, bo to się nigdy nie opłacało, no mam ile? 280, no i takie ile? Z 20 dolarów na hita się zarabia teraz na tym, no ale to nigdy nie było opłacalne, to bardziej zawsze się ten kurczę opłacał miodek. Dobra, 10 sekund zostało do tego, żeby się generator z miodu zrespił, no i powiem wam, widzowie, że to będzie chore, bo aktualnie nawet w kicie rangi boss jest set 48, czyli no prawie wcześniejszy najlepszy, prawie taki jeden z lepszych, a teraz będzie to w kicie normalnie. No i na jednego hita ile się dostaje? 70 dolarów na jednego hita wykopania miodku, no to ogromna, ogromna jest różnica aktualnie, widzę, że w dropie, no ale to jeszcze nie jest wszystko, bo aktualnie ja widzę tak, mam najlepszy perk dropu jakby na serwerze poprzez wbite umiejętności, no i to jest jedno, ale jeszcze mam wbity klan umiejętności, w sensie klan ulepszenia, mam na trzeci poziom, przez co mam 1,75 większy drop z generatorów i każdego, kto chce, jakby mogę dodać, nie ma problemu, więc jeśli ktoś chce, do mnie piszcie, ale właśnie teraz pojawiła się najciekawsza rzecz, mianowicie związana z tym setem szczęśliwym, że no można powiedzieć, że to będzie taki set mistrzowski, można powiedzieć, no. Mamy 55, jeśli całego seta będziemy mieli go po prostu przerobionego na 55, no to mamy stały efekt siły 1 i wydaje mi się, że to jest jedyna opcja po prostu zdobycia stręża na serwerze, no bo na Majsterze potek nie ma, niczego nie ma, Więc z takim setem nie dość, że będziemy bombić niesamowicie, no to jeszcze zostanie tutaj wprowadzone coś takiego, że będzie bonus do dropu. Więc drop plus kurde strength porąbane, naprawdę przerabianie seta będzie się gigantycznie opłacało. Jeśli wcześniej ludzie mieli tak, wiesz, no w dupie mieli każdy tam jedne, dwa poziomy niżej, no to teraz każdy będzie chyba tryhardował o to, no aż boję się pomyśleć, ile to kosztuje, no jakieś pradawne kryształy, 4 sztuki trzeba na przerobienie jednej części, no i 4 tutaj pyk, mamy 1 milion, ponad 1 milion, no to są ogromne kwoty, naprawdę to są ogromne kwoty. Lucky Blocka, chciałem zobaczyć, ile tutaj to kosztuje, w sensie jaki set wypada z Lucky Blocka, pewnie 54, 53 dopiero, ulala, no to widzowie naprawdę, będzie co robić, będzie ciężko to zdobyć. Ja aktualnie no nie mam żadnego Lucky Blocka nawet, żeby sobie otworzyć. W sumie mam jednego Lucky Blocka, który miał być dla widza, ale on go nie odebrał, więc teoretycznie jest już mój, więc sobie otworzymy jedną sztukę taką, tak zwaną na szczęście. No i chyba to tyle z aktualizacji, oprócz tego dropu, oprócz ekonomii, oprócz nowych setów i właśnie tego seta najlepszego, to tak teraz patrzę specjalnie na ogłoszenie, no to chyba nic. Większe hity chyba zostały wprowadzone, tak, są większe hity, więc może być teraz niebezpiecznie, że bardziej będą totemy padać. Aż się boję pomyśleć, co to może być. No i rzut monetą jest taka, że wcześniej chyba to działało w taki sposób, że jeśli my dołączaliśmy do kogoś, no to my widzieliśmy animację, ale ta osoba, która rozpoczęła coin flipa, animacji nie widziała, a teraz powinno chyba działać tak, że nie wiem, dwie osoby będą to widzieć, aż to przetestuję, no bo nie wiem, czy to może być taka szansa, że wiesz, będziesz się bił podczas sklepu i nagle podczas sklepu ci się otwiera animacja. Szczerze to byłoby dziwne, ale no dodamy i zobaczymy, czy ktoś tutaj będzie chciał ze mną zagrać. No i rozpoczęła się moja gierka z kimś, czy coś i przegrałem? No to nie wiem w sumie, no miała być animacja, chyba że czegoś nie zrozumiałem. Poprawiliśmy dla was animację, na spawnie będzie wam się automatycznie pokazywało losowanie, tak jak to by byście dołączali do gry. Więc no nie działa. Panie admin, żółta kartka. Ale dobra, widzowie, bo mnie zaraz wywalą z roboty. Lecimy z Lucky Blockiem, zobaczmy, co nam tutaj wypadnie. Losowanie, no i proszę, ja chcę kilof, szczerze powiedziawszy. I chyba będzie, będzie, będzie! Nie, i widzowie, ja pierdzielę, chciałem kilof i dostałem kilof. Powiecie, KaMpeRR, czemu ty się cieszysz z kilofa? No kurde, właśnie dlatego, że drop będzie fajniejszy. Chociaż z drugiej strony sobie nie pokopię, kurde, no bo teraz tydzień na wakacjach. Ja wiem, ale z taką 53, no to już musi fajnie lecieć. No, 100 dolarów na jednego hita tak naprawdę w tym momencie leci, więc no różnica jest ogromna. Fajnie, fajnie, fajnie. Będzie można sobie kopać i zarabiać, więc no moją 48 tak naprawdę mogę do kosza sobie wrzucić. Ktoś zakupił 20 lucky bloków. Ulala. Dobra, odpalamy sobie incognito, zobaczymy, jak tutaj sytuacja będzie wyglądała na klepie. Obawiam się, że może być dość niebezpiecznie, no bo kurde, zobaczcie to, jak to właśnie w tym momencie wygląda na serwerze.
Są niesamowite lagi, widzę, że plac zabaw został chyba odpalony na nowo. Nie, już myślałem, że tutaj powróciliśmy do eventu typu klasyczny. No ale no co, itemy mi tutaj znikają. No nie jest dobrze, nie jest dobrze, jest to naprawdę bardzo niebezpieczny moment na klepę, ale tak zawsze jest po prostu na aktualizacji i albo ja po prostu zginę na lagu, albo ktoś tutaj ode mnie by zginął na lagu. No raczej ludzie bardzo ostrożnie tutaj grają, nie dziwię się, nie dziwię się. Też jeszcze na szybko teraz było rozdanie kluczy, więc w sumie otworzymy sobie jeden kluczyk do Starbucksa, też mam jakieś tam klucze zaległe do Epic Boxa, plus jeszcze mam zestaw kluczy Boss, więc sobie otworzymy to. Nawet nie wiem, co dropi z Epic Boxa, 49, nawet szczerze nie chcę tego seta, nie? Ja właśnie bym wolał coś tego typu, żeby dostać sobie smocze odłamki, no set 4.9, to 4.9, no raczej drętwo, raczej drętwo, raczej wyrzucę sobie do kosza, nie? Nawet nie chcę mi się tego przerabiać totalnie. Slash sklep. Tutaj ile tej kasy za to dostaliśmy? Nie no, porażka, 500 dolarów, nie no, ze skrzynki naprawdę, dobra, to przynajmniej ze Starbucksa mam nadzieję, że będzie coś lepszego nam tutaj wypadnie. Bez animacji, odłamek, bambus, bambus i to tyle z openingu. Ja pierdzielę, no tragedia, tragedia. Ile to jest znowu? Nie no, 1500 dolarów dostaliśmy. Topka graczy, no miliony, miliony na koncie aktualnie, więc no dobra. Teraz już oficjalnie możemy sobie pójść na klepę i zobaczymy, jak to będzie z damage'em wyglądało. Serca odpalone zostały, więc powinniśmy widzieć tą różnicę damage'u na graczy. Czy tutaj komuś będziemy zadawać jakoś szczególnie więcej tego? No nie wiem, no nie wiem, szczerze, tam jakieś niby HP no były sadzone, ale jakoś nie szczególnie. Tutaj innego się uderzy czy coś, nie, nie, ja się tutaj boję. Za dużo, za dużo ludzi w jednym miejscu. Jest naprawdę porąbana ilość na Minestarze jest osób. 3000 już ponad jest. Nie, no, naprawdę, petarda. A ciekawe, czy w ogóle dalej jest ten event AFK już, czy on został wyłączony. To jest taka kwestia bardzo mnie ciekawi, no bo tak to ten hak powinien podskoczyć cenowo, jeśli został on już wyłączony do zebrania. Naprawdę, niesamowita i duża ilość graczy jest na serwerze aktualnie, no i z tego, co tak obserwuję mniej więcej ludzi, no to totemy padają. Totemy padają, wydaje mi się, że zdecydowanie bardziej niż wcześniej to było na serwerze. No tutaj ziomkowi totem zbiłem, ale no nie wiem, też tak troszeczkę spanikowałem, no bo naprawdę czuję, że są lagi, czuję, że są lagi na serwerze. No i wygląda tak, kurde, jakby chciało, a nie mogło. No raczej widać tą płynność, jak to tutaj wygląda, no nie wiem. Prawie udało mi się go zabić. No ale nie narzekam, nie narzekam. Naprawdę, no ogromna ilość na serwerze osób aktualnie online, więc no może tak być. A ludzie miecz 53 za 9 staków odłamków sprzedają. To jest porąbane. Ej, szczerze, chyba nie opłaca się totalnie nawet trzymać przedmiotów teraz, które wypadają z Lucky Bloków czy coś, tylko od razu je sprzedawać i zamieniać to wszystko na odłameczki, kurde, smocze. Tutaj jeszcze akurat udało mi się szybko dać widzowi, który wygrał Lucky Blocka z ostatniego odcinka i napisał, że elytra mu wypadła, więc no nie zawsze, nie zawsze jest dobrze, albo ja po prostu mam jakieś lewe Lucky Bloki. Na to wychodzi. No gigantycznie bym chciał sobie przerobić, kurde, tego seta, powiem wam szczerze, ale obawiam się, że może być troszeczkę ciężko aktualnie to zrobić. No i kurde, jeszcze tutaj tą, nie wiem, ziomkowi totem zbijam, ja nie wiem, jak oni to robią.
Że typek, kurde, elytrę zakłada w jednym momencie, od drugiego momentu odlatuje i jeszcze, kurde, wiesz, totem uda mu się założyć, nie? To jest, kurczę, naprawdę porąbane, ale zobaczcie, to naprawdę te hity teraz chodzą przyjemnie. Dobra, nie, ja odlatuję, nie będę ryzykował, tam ziomal po prostu ma jakieś tragiczne pewnie itemy, jakiegoś słabego seta ma, a ja po prostu ryzykuję tutaj śmiercią z tym, że mam Lucky Blocka, w sensie mam przy sobie, wiecie, wszystkie przedmioty typu torba kangura, haki i wszystko, nie? No nie, no prawie tutaj się udało ziomeczka sfragować. Nie no, ogromna jest różnica hitów. Fajnie, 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 naprawdę, cieszę się z tego powodu, a jeszcze wiecie, ja zadaję duży damage ludziom, przynajmniej tak czuję, że zadaję duży damage, a patrząc na to, jaki jest teraz najlepszy set, no to i miecz, to ja mam tylko 50, co dopiero jakby mieć, kurde, jakąś 53, czwórkę, no to wydaje mi się, że no będzie naprawdę, kurde, dynamiczna giereczka. No ale będziemy już sobie ogarniać lepsze itemy w następnych odcinkach, więc widzowie, no przypominam, subskrybujcie kanał, bierzcie udział w Lucky Bloki, no i piszcie po prostu komentarze.